Cześć, dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj coś troszeczkę z innej bajki. Często pytacie mnie, czy ja sprowadzam jakieś auta, kłady, jakieś inne pojazdy. Generalnie nie, ale jeżeli trafił się okaz taki Yamaha Grizzly 660, słuchajcie, z jednej ręki od nowego, kład używany głównie do jazdy po szosie, także on terenu generalnie nie widział na oczy, to znaczy widział, wczoraj widział, bo ja nim troszkę pojeździłem. Także go tutaj dzisiaj ładnie umyłem, plakiem psiknąłem, wytarłem go do sucha ładnie, wysechł. Słuchajcie, kładzik z jednej ręki, naprawdę pięknie utrzymany. 6924 km, 349 godzin przejechane od nowości. Jedna ręka, sam osobiście kupiłem od pana Karstena z okolic Mannheim. Zagadamy go. Słuchajcie, Grizzly ma papiery do rejestracji. W Niemczech jeździł zarejestrowany jako pojazd pociągowy. Jest przystosowany przez firmę specjalistyczną. Światła, gniazdo. W dokumentach ma, że może ciągnąć przyczepkę. Także jest praktycznie na oponach, powiedzmy, takich szosowych. Pan sobie dojeżdżał nim do miasta na zakupy. Naprawdę ten quad jest w super kondycji. Powiem wam szczerze, rzadko się zdarzają takie widoki. Od nowości w suchym trzymany, garażowany. Spójrzcie tutaj na ramę, na wszystkie podzespoły. Słuchajcie, tu nie ma na nim grama korozji. To się bardzo rzadko zdarza. Wszystkie plastiki są oryginalne, niepołamane. Spójrzcie tam na kolektory w głowicy, jak to wszystko wygląda. Wszystkie śruby, oksydy. Na półośkach wszędzie są ślady fabryczne. Wyciągarka Warna dodatkowo zamontowana. Pracuje pięknie. Wszystkie napędy działają. Wrzucę około 60-70 zdjęć wszystkich elementów, także sobie dokładnie obejrzyjcie. Słuchajcie, tu płyta pod kładem. Wszystko jest tutaj całe. Tutaj te osłony plastikowe. Tarcze hamulcowe nie mają nawet żadnej ryski generalnie. Myślę, że dużo lepiej to będzie wszystko widać na zdjęciach, które wam załączę. Także słuchajcie, kład naprawdę W super kondycji, zero korozji, nic nie połamane, nie popękane. Wszystkie napędy działają, nic nie stuka, nie puka, nie chrupie. Także naprawdę pięknie się sprawuje. 2006 rocznik, IRS, czyli niezależne zawieszenia wszystkich czterech kół. Te kufry wszystko w komplecie. Kanapa obita fabrycznie, nie ma tu jakiegokolwiek śladu rozerwania. Pod spodem klucze fabryczne, manometr do mierzenia ciśnienia. Także wszystko tak, jak to wyjechało z fabryki. Obejrzyjcie sobie na zdjęciach. Wygląda po prostu to wszystko jak nowe. Także piękny markowy quad. Zapraszam do zakupu. Ma dokumentację do rejestracji, ma mały, duży brief niemiecki. Słuchajcie, nie ma grama korozji, naprawdę. Śruby, te wszystkie zielone oksydy, to wszystko wygląda, jakby to ktoś wczoraj poskładał. Żadnych absolutnie jakichś luzów gdzieś tu na jakichś końcówkach drążków czy czegoś w tym rodzaju. Na zdjęciach myślę, że będzie to wszystko dużo lepiej widać. Także zapraszam, jeżeli ktoś szuka takiej markowej maszyny, naprawdę poszanowanej, nieściuchanej w terenie. Naprawdę aż sam jestem w szoku, nie dowierzam, że po prostu ta maszyna się tak zachowała, bo zdarzyło się, że kilka sztuk ich oglądałem. Także wszystkie były strasznie zmordowane te sprzęty. Także zapraszam do zakupu serdecznie. Możemy kłada też dostarczyć w dowolne miejsce w Polsce, jeżeli ktoś by się zdecydował, nie ma najmniejszego problemu. Stawiamy fakturę na niego. Także serdecznie zapraszam. Można przyjechać też osobiście sobie obejrzeć, przetestować. Quad nie był naprawiany, nic tam nigdy nie było robione. Jest po prostu cały w oryginale. Naprawdę w super stanie. Także zapraszam do zakupu. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Koniecznie obejrzyjcie zdjęcia, które tam do 15 minut wkleję w opisie filmu, w linku będą dostępne. Pozdrawiam. Do usłyszenia.